Ja mam... Jakie to ja miałem hasło?
Eee, gdybym, gdybym wiedział, to bym powiedział. Wiesz co? Nie inaczej. Zróbmy tak. Ty zapewne je za dwadzieścia minut zgadniesz. To potem mi powiesz, jakie to jest hasło. Ja je sobie tutaj w notesiku moim, tym położonym obok biurka, zapiszę. Tak jak wszystko, co muszę zapisywać. I ja będę ci po prostu dyktować potem to hasło. Bo...
No jasne, moje hasło to jest hasło jeden dwa trzy. Zapamiętaj. Bo myślisz, że ja jestem taki głupi, żeby podać ci hasło.
Szczerze? No przynajmniej się pośpiesz.
Pieszę się, no. Nawet sterowniki od karty graficznej już się instalują.
A co? A co? <laughs> Ja wiem, że to trudne, ale tam użyj tego jednego procenta swojego mózgu, choć raz w życiu. I tak w odmętach pamięci, czarna dziura tak zwana, ale weź to hasło tak, takie złap i tak, o, znajdź je. Bądź z siebie dumny choć raz w życiu, bądź spełniony to, że znalazłeś hasło do Overwatcha.
Sterowniki do karty graficznej przynajmniej zainstalowałem.
Ale mnie gówno obchodzą te sterowniki.
Dobrze, mnie też.
Kurwa.
Um, co najmniej jedna cyfra i jedna litera. Od ośmiu do szesnastu znaków. Nie, nie można używać znaków specjalnych i nie używać hasła podobnego do nazwy konta.
Ty naprawdę zmieniasz teraz.
Nie, sprawdzam kryteria, żeby za-, zawęzić poszukiwania. <laughs>
Wiesz co, z tym, co ty sobie teraz zawęziłeś, to jakbyś wpisywał każde słowo alfabetycznie po kolei, to byś znalazł swoje hasło za dwa lata. Tak przy moich szybkich obliczeniach.
Ewentualnie jakbym napisał szybko programik, to wtedy może trochę szybciej.
To by był rok.
Musi być duża litera i musi być cyfra, ale nie może być znaku specjalnego.
Z kim ja się zadaję? Weź się pośpiesz.
A, bo to takie było, już pamiętam. A nie, to drugie.
No i to się nazywa zgadywanie hasła.
Jesteś p***ny.
Nie no, serio. Tyle haseł mam, że ja po prostu już nie wyrabiam. Ja muszę jakieś, nie wiem...
Zrób sobie program, napisz, który by ci te hasła, wiesz, tak po kolei.
Mm. O, to jest dobre. I będzie trzy.
Nie, nie rób tego, nie rób tego i tak ci to nie wyjdzie.
Dobra, to widzimy się jutro. Ale nie, spokojnie, to jest bardzo dobry pomysł, bo nikt nie odgadnie go, ponieważ skompilowany program kom, kompilowany program nie będzie, jakby nikt nie będzie mógł odczytać z niego danych, które będą siedziały w nim, a w nim będą siedziały dane, które ja sobie tam zapiszę.
Zamknij się. Nie. Ja wiem, moje pomysły są genialne, ale nie w momencie, kiedy mamy zaraz grać.
I potem tylko sobie odpalam program.
I, te, I w nim też będziesz musiał użyć hasła, żeby dotrzeć do, do tych danych.
Czekaj, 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 czekaj. No właśnie, do tego zmierzam, że odpalam sobie program, <laughs> wpisuję hasło.
O nie. A Jezu, hasło wszystkich haseł, kurde.
Nie pomyślałem o tym.
O, o, o.
<laughs> Czekaj, to szybkie rozpoznawanie twarzy.
Ja się idę napić. Nie, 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 nie.
Trzeba będzie napisać szybkie rozpoznawanie twarzy.
Nie.
<laughs> No więc zapraszaj.
Co jest? Przecież się zaprosiłem właśnie.
Nie, ale powiem ci, że to było dobre. Kurde, zrobię program, który będzie przetrzymywał wszystkie moje hasła, ale do niego też będzie trzeba hasło to podać.
Tak.
Tylko co jak zapomnę tego hasła?
To będziesz go szukał, to zro... <laughs> To zrobisz kolejny program, który ci będzie przypominać to hasło właśnie do tego programu.
<laughs>
A potem jak zapomnisz, a jak zapomnisz, to będziesz potrzebował kolejnego programu.
Ale żeby się do niego dostać, będzie trzeba też podać hasło.
Zrobisz z tego takiego Matrixa, że ja pierdzielę, nie, nic z tego nie wyjdzie.
Chcę, chcę na przykład hasło do, do Overwatcha. To odpalam pierwszy program, do drugiego programu, do trzeciego, który przetrzymuje hasło do trzeciego, do czwartego, do piątego, do szóstego, do siódmego, do ósmego, do dziewiątego, do sto osiemdziesiątego dziewiątego i w końcu sto dziewięćdziesiąty to jest program, który będzie przetrzymał Overwatcha.
No, no, tak, tak, tak. O to chodzi.
Tak.
Ale nie o to chodzi, co kto komu wychodzi.
O. Ale w sumie to dużo by nie zajmowało, jakieś, nie wiem, parę mega.
Eee.
Jesteś ze mną? Czemu cię nie ma ze mną?
No właśnie nie. Czemu to dobiera oddzielnie?
Nie rozumiem.
Chwila, ho, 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 ho. Opuść drużynę razem z drużyną, znaczy... Gdzie to, gdzie to, gdzie to? King's Row, King's Row, King's Row.
Formatuj. Formatuj. A nie, to formacja, Jezu.
Overwatch Paco, nigga. Overwatch Paco.
Jest, nareszcie.
Jesteś, oha! Wreszcie. How to do Genji third.
Jo, jo, nie wiem gdzie ja... Ty, wiem chyba już.
Ja wiem, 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 wiem.
A, prawie.
Ja już jestem.
No.
Praktycznie.
A, bo tu taka można.
Fuck.
W którą stronę dalej?
A gdzie ty?
Aha. A, tu jest dwójka. Nie, gdzie jest dwójka?
No, widzisz, tutaj pod nami.
Aha.
Skubaństwo, ale uważaj, uważaj.
No.
Fuck, nie, to trzeba inaczej.
A czemu shifta nie mogę? Bo już użyłem shifta.
Tak.
Aha. Patrz, gdzie jestem.
Okej. Okay. Nie da się tu dojść bez shifta. Powiem tak. Jesteśmy bardzo... Wow. Chwila, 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 bla, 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 bla. Chwila. Fuck. Oh, shit, motherfucker.
Ja tu chcę bez shifta zrobić.
Nie da się, nawet nie próbuj.
Da się. Da się.
Ta, chciałbyś chyba. No chyba nie. No, no, serio?
A!
A jak?
Kill.
Ali...
Jestem. Drugi punkcik.
Weź się! Naprawdę? I teraz tak samo jak w poprzednim grze, to ja, to ty się męczyłeś strasznie.
A jak wiesz, jak prosto jest tu wrócić?
Błagam, tylko teraz tego nie spartolić.
Chodź. Nie, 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 nie. No dobra, może tędy.
Co? <laughs> Nie, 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 nie.
<laughs>
Może tędy.
Jest kolejny punkt. A, tam. Taka prościzna.
No, <laughs> widzę, że tak samo zginęliśmy.
Eee...
O panie. Oj, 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 oj.
Ej, panie, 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 panie.
Chwila, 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 ja mam pomysł. A, nie, mam pomysł, czy nie mam pomysłu?
Ej, jak ja wcześniej przed chwilą robiłem to za pierwszym razem, tak teraz tu nie mogę wskoczyć.
Ta, chyba twoja stara. Chodź tutaj. To jest dużo prościej.
Ej, czekaj, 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 wytyfy.
Stary, stary. Rusz się. No właśnie. To jest, easy, to jest tak zwany easy mode. Wiem, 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 wiem.
Spokojnie, ale... No, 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 no.
Albo nie wiem. <laughs> Ta mina.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
<laughs> Nie, no to mi nie wyjdzie, na pewno.
Tutaj shifta by się przydało w tym miejscu.
No.
A nie mam shifta.
Shit.
Jak tu doskoczyć bez shifta?
Nie, no to na tym polegają parkury, no bo są, wiesz, to są parkury jednak.
Chyba mam pomysł.
No to pokazuj. Mistrzu, leć, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Pokazuj, pokazuj, pokazuj.
Eee...
Mądryś ty jak but.
A, da się, da się tam, da się tam, tylko się ruszyłem, głupi ja.
A, o, o! Okej, to taka wysepka maluteńka, nawet jej nie widziałem.
A! Dobra, może jednak się nie da.
A czemu nie?
Nie wiem.
Zakład, że ja dam radę?
O mordo, tak się chyba tu nie da. <laughs> Jakbym na pierwszy punkt wrócił, to by było fajnie.
O, o, o! Stary, jestem geniuszem. Jestem genialny, chodź tu. Chodź tu. W bałwanie, bałwanie, chodź, chodź, chodź.
No gdzie, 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 gdzie,
Chodź, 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 chodź. Chodź tu, stary.
O!
Chodź tu do mnie, chodź, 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 A jestem genialny.
No idę, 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 idę.
Jestem genialny, popatrz. Możesz mi mówić, że jestem genialny.
Nie.
To jest twój przywilej. Co?
O!
Y
I need healing.
Wiesz co? Kurna! Ja idź ty.
O Boże, co tu się stało?
Co tu się stanęło? Nic się nie stanęło, po prostu...
Uuu. Aha, żyję.
Weź. Aha, okej, dobra.
Tu na dół chyba się nie da zejść, nie, nie da się. Więc żeby wyjść...
Jak teraz?
E, o tak, po prostu.
A.
A?
Nie, no easy. Chodź zobacz.
No, no, aha.
Easy.
Aha, bo z tego.
A... Ja nie wiem, gdzie teraz tak na dobrą sprawę.
Aha, fajnie. Czemu ja nie mogę tutaj przejść?
Możesz. Jak, jak każdy. Tylko że mi też teraz to nie wychodzi. Ej, weź, bo jak się się obijam o twój tyłek, to, to kurde. Okej, kolejny raz tu jestem. O! Okej.
Ej, ale ja serio tam nie mogę przejść.
Okay. Ej, to było inteligentne. Jestem na punkcie. Pyk.
Jak ty to zrobiłeś tutaj w tym miejscu?
Jestem zajebisty.
Chodź tu. Czekaj, bo ja serio nie mogę przejść tego.
Tu jest. Ja nie wiem, jak się zmienia checkpointy, więc ci nie pomogę.
To powiedz chociaż, jak to zrobiłeś.
Stary, stary. No, doskocz tutaj tylko, żebym cię widział.
A, dobra, chyba już wiem, jak to zrobić.
E, nie wiesz.
Nie, nie wiem. O, zrobiłem. Było mówić, że po ścianie trzeba iść.
No. I tam po prawo jest dróżka. Ty jesteś debilem.
To po prawo?
Tak, po prawo tam jest dróżka i wysepka.
<laughs> Nie patrz na listę śmierci.
Eee... O, o. Mm-hmm. O! Stary.
No dobra, ja byłem.
Chodź tu no do mnie, no. No ty brawo. No nie wiem, co mam ci powiedzieć, tak szczerze. No, za słaby jesteś po prostu w parkurze. Popatrz, z ale cię zabijam. <laughs> Po raz drugi.
<laughs>
I jeszcze raz. Mm.
Ej, ale ja tam jestem.
Nie macie. Uuu. Chwila.
No.
<laughs> Mądryś ty. No, to tutaj masz użyć tego. Shifta, tutaj się masz drapać i shifta tutaj użyć. I stąd tutaj na lewo będziesz dał radę. No, popatrz, tu jest wysepka, tu jest... O właśnie. Tylko weź się tu nie wywal, dobra? Dzięki.
No, nareszcie.
Teraz chyba trzeba na dół.
A czemu? Tu jest przejście.
Wiesz co? Nie, nie, bo na dole, popatrz, na dole jest checkpoint.
O.
Na dole. Tutaj na dole. Wiesz co? Ty trochę tutaj popatrz, co zrobić, a ja muszę do toalety bardzo.
Znalazłem drogę, wiem, jak tam iść, ale to jest bardzo skillowe.
Bardzo skillowe.
Tak.
Uda mi się za pierwszym razem?
Ehm, wątpię, ale zobaczmy. Hop, hop, tu na górę. Potem hop, hop, tu na dół. Nie, tamten jest tam samo jak byłeś.
No.
No i teraz tu. Cyk, cyk, cyk. Za, wejść po, wejść po tym, potem odbić się w powietrzu i jeszcze się wdrapać na to. No.
No.
Teraz hop. O, o, cholera, no może być.
Naprawdę. Jakby ty się pomyliłeś, ja też nie wiedziałem, co robić w takiej sytuacji. No, jestem.
Teraz tak, ho, hop. To do góry i do końca. Kurna chata.
Fuck!
Zmarnowałem jeden skok tam.
Mogłeś mi powiedzieć trochę wcześniej, to bym się bardziej przygotował. Wał.
No to ci mówiłem, jak tam.
Eee... <laughs> Dostałem najpierw Parkinsona w trzecim stadium, a potem mnie i tak wypluło do, do zlewu. Pop, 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 pop. Pąk.
Nawet na raz można tak patrzeć, że gościu to robi.
Pop, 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 pop.
Ten tutaj.
Easy stuff. Dobra, no to spoko, to było easy.
No, lecimy dalej.
Ile się z tym męczyłeś?
E, nie, dosyć krótko. Tylko trochę od, odkrycie tego trochę zajęło.
A, no tak.
A najgorsze jest to, że tu mamy dwie drogi, jakby nie wiadomo, którą iść.
No wiadomo, wiadomo. Albo i nie.
No i co dalej w tym miejscu? Ktoś mi powie? Bo stoimy tu w czwórkę teraz.
No a co?
No tam mam takie lagi jakby.
No okej, no to mnie fajnie odbiło.
Można i tak.
O, no, no, no! Pong, pong, pong jestem, elo. Teraz pong, pong, pong. No s- ja jestem jakiś coś durny jestem, no bo nie może mi po prostu stanąć postać.
No widzisz.
Genji, stawaj normalnie do boju. Do stary, no, no trzeba, no.
No stary, we tam się wdrap jak za pierwszym razem, bo teraz to, to tak słabo.
Ej, ale fajne to Kings Row.
Eee, tam byłem, byłem! Byłem!
Ale gdzie jest punkt? Ja go nie widzę nawet.
Nie wiem. A może to w ogóle w złą stronę idziemy cały czas.
Może w złą stronę idziemy, ja tam nie wiem, ja się nie znam. No może.
Bo to jest drugi korytarz, wiesz o tym.
Bo ja nie... Najgorsze jest to, że ja nie wiem, w jakim punkcie jest... Znaczy, gdzie... W jakim miejscu jest punkt.
Masz tam e, chorągiewkę taką niebieską.
No tak, ale ja nie wiem, gdzie to jest. Jakby na mapie trudno mi jest to sobie wyobrazić.
Jestem!
W punkcie? A nie, na tej platformie, ja już tam cztery razy byłem i nadal nie wiem, gdzie iść.
Teraz jestem tu. A, to proste.
Nie, ja już tam byłem.
Teraz hop. Jestem.
Nie jesteś.
Tak, jestem wewnątrz jakiejś maszynowni.
No, <laughs> nie jesteś w punkcie.
Patrzcie, jestem tam.
No, wow, byłem już tam. Miliard razy.
Tak.
No, tam nic nie ma.
Jestem na jakiejś maszynie.
No.
Teraz e, jestem.
No, Genji, no! Jak się wspinasz, to na wszystkim, a nie tylko na tym, co sobie wybierasz. Sobie rączki ubrudzisz, kurde.
E, cholera jasna, gdzie ja jestem.
No, no. Dzięki, Genji. Jesteś bardzo pomocny.
Strasznie ciężko to tam dojść.
Aha! A Genji, uhu. Ho.
Nie, chyba nie.
Nienawidzę Genjiego. Kurna!
E,
Nienawidzę tego śmiecia. O, dzięki, stary.
o, czyli to będzie kolejny punkt.
Najprawdopodobniej. Raczej nie inaczej.
Ej, to chyba w ogóle ja poszedłem nie tak jak trzeba.
Aha, dobra, dobra, ta, ta, dobra, dobra, fajnie, fajnie. Zarąbiste są te jego dasze. Zaraz po prostu wychodzę. No zaraz wyjdę z siebie i z gry.
Wiesz co, ja tak miałem, więc spokojnie.
Ta, spokojnie jak na wojnie, tu...
To jest parkour, jak to mówiłeś.
No. Tylko nie lubię złych parkury.
To jest po prostu trudny parkour.
Fia, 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 fia.
<laughs> Wow! Jestem w punkcie. Dobrze.
Jak?
Jakim cudem prawem fizyki tam się stałem? Stary, ja ci nie powiem, bo ja nie wiem.
Ale którędy poszedłeś?
<laughs> Dachem. Górą.
No chyba cię coś boli.
Tak, da, przeskoczyłem to. Tak, przeskoczyłem to.
O Boże!
<laughs> O, dobra, to co teraz, chłopie?
Wracamy. Dachem. Bo tam trzeba z drugiej strony.
O, sorry, sorry, sorry. O Jezu. Ej, ja byłem tam. Już stanąłem.
Aż to kurna.
No co za gówno, no co za gówno. Ciap, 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 ciap.
No za...
Siu! O, fuck.
Jestem.
Nienawidzę cię. Znaczy, wiesz, no offense.
Jestem na kolejnym punkcie.
Zamknij się.
Teraz cyk. Pamiętaj, że dasha tu możesz użyć, bo w, in- w kolejnych miejscach niepotrzebny jest.
A, teraz mi to mówisz. Dobra, no to, no to teraz to, teraz to się easy bardzo stało, stanęło.
Ja nie, ja bez da, ja bez dasha akurat zrobiłem. Znaczy ja akurat bez dasha to robiłem.
Aha, no to ja prędzej czy później tak bym zrobił z dashem, więc to i tak mnie to ni to ziębi, ni to grzeje.
Ja sobie tym korytarzem pójdę. O, tam jest przejście, dzień dobry.
Mm, okej.
A najpierw trzeba wejść po ścianie, a potem...
Ja tam wolę zachować. O, blisko, blisko, bardzo blisko.
O.
Nawet za blisko troszeczkę jak dla mnie. O, jestem bez dasha, tu przyszedłem.
Jak?
No, magia. Magia restartu. Fuck, no i zmarnowałem.
Fajne hitboxy, ja się naprawdę cieszę.
Ja też. O Jezu, zaraz...
No.
Zaraz moją spację <laughs> trafi szlak.
Ja wyjdę z siebie, zanim ja tam to zrobię bez dasha. O, byłem!
A, gdzie? Powiedz mi jeszcze raz.
Kurna.
Fajne te hitboxy tak w ogóle. Cudowne, fantastyczne. Tylko że nie.
Szybie, znaczy we, możemy bliżej się wspinać.
Naprawdę. Jestem, dobra.
Jestem!
G G. Spoko. Master Parkourer.
No. Co?
A je... <laughs> O nie! Oh no. Jeps. Kolejny.
Nie wolno się za daleko odbić. O, teraz.
Jestem masterem parkurerem.
Jestem, Jezu święty.
Ej, Boga to nie wzywaj. To niepotrzebny póki co.
No ja mogę potem się wspinać? Nie, nie mogę.
Ult... Ej, ulta nie używaj, bo niepotrzebny na razie, pamiętaj.
<laughs> Jak nie trzeba, to nie używaj.
<laughs> Jak nie trzeba, to nie używaj.
Aha. A jak ty tam chcesz wejść?
Co ja chcę? A... Ja pir...
A ty już tam byłeś w dziewiątce? Aha. Jak ty tam wszedłeś? A, ultem.
No! <laughs> Ultem. A czym innym?
Znaczy... Nie ultem.